Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na Przesiadce. Dzisiaj haratamy do...
Miejsca, w którym zobaczymy, czy dostaniemy Maybacha.
Dobra. <laughs> To jedziemy do Torunia. To zapraszamy do oglądania. Nie zakumałem. I startujemy.
Nie masz mikrofonu.
Mam. Magdalena pomacha teraz.
Dorobiłam się widzowie mikrofonu, będę wam opowiadać śmieszne żarty.
I przed nami pierwszy gastronomiczny punkt dzisiejszego dnia. Moja wczorajsza bułka, którą zrobiłem Magdalenie do pracy. Jak smakuje następnego dnia?
Pyszny ser lekko stopiony w torbie. <laughs> Pomidorek, szyneczka. Rewelacja.
dziesięć na dziesięć?
dziesięć na dziesięć.
Elegancko. I dojechaliśmy już do Wrocławia. Za dwadzieścia minut mamy odjazd naszego pociągu. Mamry do Olsztyna. Chyba z trzeciego będzie jechał. Madziulka wyspana. Tralalala, lalalala. A Magda pomacha. No już się nie musisz patrzeć. I jesteśmy sobie w Poznaniu. Dawno nas tutaj nie było. Tutaj się zaczęła przygoda na przesiadce. Madziulki wtedy ze mną nie było, bo jej się nie chciało jechać. Nie?
Byłam w pracy.
Na pewno nie. Wyjechaliśmy o szóstej rano, a to dopiero Inowrocław. Chyba pomyliliśmy Torunie, ale damy radę.
Myślałem, że dłuższy ten pociąg. Wagon piętnasty.
piętnaście wagonów miał.
No tak średnio.
Tak było napisane, przecież by nie kłamali.
No, na kolei nikt nie kłamie. Byliśmy tu półtora roku temu. Śmierdziało, nic się nie zmieniło. Masakra. O, dobra, w końcu można poddychać świeżą piersią. Nie, jak się mówi? Pełną piersią. O. Idziemy najpierw do naszego pokoju. Nasze manatki sobie odstawimy i wrócimy w to miejsce, bo być może ktoś z Was kojarzy, że obok Torunia miasto jest restauracja, która się zwie Lokomotywa. Sprawdzimy, czy ma coś wspólnego z wyglądu z pociągiem, P K P, koleją i czy przywozi tam piwko Lokomotywa. Czy nie? Chyba nie, ale oby było dobrze. No Magdalena, weź coś powiedz.
Zatkało mnie. To jest tak pięknie.
No, zaraz, za chwilę nas tu samochód wojskowy przejedzie. To chociaż pomachaj. Ale furmana, pozdrawiamy pana Sylwestra.
Miał być Maybach, jest Chrysler. A czemu nie dali jeszcze jednej więcej?
O,
Co to ma być?
nie wiem, ale akurat teraz nagrywam Magdaleną. Ciekawe, czy te tory zaprowadzą nas do celu.
Do złotego pociągu.
Złoty pociąg w Toruniu?
Do złotego osła na pewno. Właśnie tam idziemy.
Po co?
Bo moja mamusia zażyczyła sobie krówki. A gdzieś tam ponoć powinny być.
Jedna krówka tu jest. <laughs> A druga tutaj się ma. Czy Kopernik był kobietą? To jakaś fotka na miniaturkę będzie, czy nie będzie?
One dollar.
Jesteśmy już w restauracji. Tak troszeczkę dziwnie, bo no w sumie tak w środku hotelu, nie? I, i kurczę, no.
Fancy.
To znaczy?
Bogacko. Nie tak jak byliśmy w Gliwicach, że był taki klimat kolejowy, tylko tu jest taki... Tak nowocześnie po prostu i kilka akcentów kolejowych.
No ale no takie dziwne ten, że ja się tak czułem, no tak, no właśnie, właśnie.
Intruz w hotelu.
No ale mam nadzieję, że po piwku nam przejdzie. Ja sobie zamówiłem sznycla, a Madziulka pierogi, żeby porównać z tymi kłodzkimi.
Ze szpinakiem.
O, właśnie. Szkoda, że nam jakieś kwiatki zasłaniają widok na piękne pociągi, no ale dobra. Lepszy ryc niż nic.
Z tobą wszędzie jest cudownie.
<laughs> No to pomachaj. No i przyszło. Pierożki się prezentują taką. Feta, szpinak, tak?
Mhm. I sos czosnkowy.
Czosnkowy.
Dodatkowy.
No tych ziemniaczków to mogło być z pięć więcej, ale mam nadzieję, że się najemy. No to lecimy. No idealnie. Zjeść w odgłosach hamującego elfa, no naprawdę. <laughs>
Można się poczuć jak w pracy.
Presja. <laughs> Jak pierwsze wrażenia? Aha, nie masz mikrofonu.
Całkiem, całkiem spoko.
Przecież mi mówiłaś co innego. <laughs> Dobra, talerze puste. Coś te piwo pszeniczne mi nie wchodzi. Taki dziwny posmak ma. Ale dobra, nie piwo jest najważniejsze, tylko ten N pięćdziesiąt siedem. Czy to się... Nie, N, E D siedemdziesiąt dwa. Kurka, felek. Dobra, Madziulka.
Finalne podsumowanie pierogsów.
osiem na dziesięć.
Uuu.
Cieniutkie ciasto było i nadzienie spoko. Jak studiowałam w Słupsku, to... Ale nie powiem wam, co studiowałam i w ogóle. Pytajcie w komentarzach. To jeździliśmy w takim barze mlecznym i tam było takie fajne, grube ciasto i farsz jakby taki z takich mrożonych kulek szpinaku. I takie mam, no dobre te są, ale świeży szpinak, takie mało przetworzone danie i tak dziwnie. No ale dobre. Zdrowe chyba.
A sos czosnkowy?
Mój lepszy.
No, potwierdzam, bo jednego pierogsa zjadłem, mimo że nie lubię szpinaku, bo nigdy go nie jadłem, no to takie nawet, nawet bym powiedział. Ale ciasto w Kłodzku lepsze chyba. No, lepsze. A co do mojego sznycla, to jest ze schabu chyba, nie? No, taki ekspert. Też tak średnio przepadam za sznyclami i takim, znaczy no nie za sznyclami, za mięsem wieprzowym. Bo wiecie, te żyłki jakieś coś tam, ale no generalnie było fajnie zrobione. Ta suróweczka, którą tutaj miałem, no na dziurce to ostatnio nie wyszła taka jak tutaj, ale tamtą też zjadłem.
Nie miał wyjścia.
Trochę ziemniaków za mało, no ale generalnie u mnie to też tak siedem na dziesięć, więc gdyby nie, nie, nie ta otoczka, że się wchodzi, wiecie, przez recepcję i tak dziwnie troszeczkę naprawdę człowiek tak boi się wejść, no to generalnie polecałbym, ale tako, no to przez to, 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 no to też polecam, ale minimalnie mniej.
Ale też powiedzmy, że ceny są tutaj wysokie.
No właśnie, osiem pierogów to było trzydzieści, a w Kłodzku siedem za
trzydzieści dwa. Kurczę, nie pamiętam.
siedemnaście?
Coś mniej niż dwadzieścia złotych na pewno.
No właśnie. Więc no, ale no, tam mamy bar mleczny, a tutaj no, restaurację, nie?
Restauracja, no.
No ale no.
Jako ciekawostka fajne miejsce.
No właśnie. Jeśli ktoś by miał chwilę w Toruniu tylko na jakąś przesiadeczkę.
Ale długą chwilę, bo czekaliśmy, mimo że restauracja pusta, to czekaliśmy,
Kłaczek.
to czekaliśmy ponad dwadzieścia minut, myślę.
No.
Lekko ponad dwadzieścia minut na te dwa dania. A wątpię, że stali i kleili te pierogi.
Nie wiem, ja tam ufam ludziom. <laughs> Dobra, zawijamy zwrotki, kończymy piwko i idziemy gdzieś na miasto.
Mamy paragonik, sok dwa ziko, pierogi trzydzieści dwa, dwa piwa po osiem ziko i sznycel trzydzieści osiem i razem sto cztery złotych. Jeśli lubicie takie klimaty, to zapraszamy.
Zapraszamy na premierę.
Tu, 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 tu. Siemaneczko. Troszeczkę zmokliśmy i haratamy już do naszego apartamentu. I czując taki lekki niedosyt, postanowiliśmy, że jutro jeszcze z rana pojedziemy, o ile wstaniemy, do Bydgoszczy. Zobaczymy, czy tam coś ciekawego jest. I stamtąd sobie cmykniemy do Wrocławia i heweliuszem elegancko do Kłodzka.
Tak jest.
No. Maybacha w dalszym ciągu nie dostaliśmy, a już nawet Chryslera nie widać. Dobra, lecimy, bo jesteśmy cali mokrzy. To do jutra.
Pa.
Dzień dobry, mamy nowy dzień. Udajemy się właśnie na stację. Jak ci się spało? Widać.
Dobrze.
<laughs> Apartamenty K dwa, Podmurna trzydzieści sześć, tak? No, tak nietypowy wystrój, bo okno praktycznie na chodniku, ale fajny klimat taki starodawny, więc polecamy. Dobra, haratamy. Pa.
Jak to się wyciąga?
Trochę techniki i człowiek się gubi. O, widzisz? Dobra, rzutem na taśmę. Dwie minuty przed odjazdem wbijamy na peron, bo nasz kierowca z Bolta dwadzieścia na godzinę haratał po całym mieście. Uff, masakra. Dobra, ale chyba jeszcze nie przyjechał. Elegancko. O, jaki wysoki peron. Tfu, semafor.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt siedem.
Tarcza manewrowa, kształtowa, semaforek, tarcza ostrzegawcza. Elegancko. Dobra, my mamy przesiadkę aż jedenaście minut i nie wiemy skąd. <laughs> To szukamy, bo nigdy tutaj nie byliśmy, ale zdecydowanie ładniej się prezentuje ten dworzec niż na mieście. Tu pusto, pusto. Grudziądz. <laughs> Ale heca. Dobra, za chwilę się włączymy. Uuu, będziemy jechać elfem. Mam nadzieję, że się nie będzie psuł. <laughs> Dobra, właśnie ruszamy do Bydgoszczy. Tak jak e, mówiłem, jedziemy elfem. No, troszeczkę się różni od naszego. Z pięć razy bym się po drodze przez półtora członu wywrócił na tych przejściach. Jakoś tak inaczej skonstruowane niż nasz. Nasz taki bardziej prosty. No mamy schodki chyba, nie? W ogóle, czy nie? Schod? Nie. A nawet nie wiem. <laughs> Ale inaczej się idzie. Strach o zęby za na pierwszy raz. Dobra, to widzimy się w Bydgoszczy, albo jak będzie coś ciekawego się działo. O, parowóz. Jakiś tam. Madziulka, musisz szybciej przewidywać takie rzeczy. Chyba się coś spaliło. Uważaj, nie potknij się. Pierwszy raz jesteśmy w Bydgoszczy, a Syta Pita i tam jest jeszcze jakaś piekarnia. Jest zamknięte, znaczy piekarnia otwarta, ale to sobie najwyżej weźmiemy do pociągu. A do odjazdu naszego pociągu, o, dwa słowa pociąg w trzy sekundy, mamy dwie godziny, to sobie poszliśmy na miasto zobaczyć.
Zwiedzać Bydgoszcz, niebywałe.
<laughs> Dobra, może się felkiem uda polecieć, bo jest potencjał na jakiś ładny zielony teren. Ło! I nawet statki tu pływają, ale jaja. Przed chwilą?
Ile osób stąd już nie jest ze sobą razem?
E, pewnie z osiemdziesiąt procent. Trzeba być optymistycznie nastawionym.
Powiesimy sobie kłódkę?
To chcesz zwiększyć swoje szanse? Tak pewnie co jakiś czas muszą to wycinać, żeby za ciężkie nie było.
Piwniczuk.
Ale nie no.
Miłość jest piękna.
Spodziewałem się, że Bydgoszcz będzie inaczej wyglądała, gorzej. Nie wiem czemu. Nawet kosiarkę wodną mają, która sobie pływa i te zielone jakieś smykesy tam. To nie. No kurde. Kosiarki do wody to się nie spodziewałem. Jestem fotografem. O, wilkumowa, właśnie, to jest ta kosiarka. Jasny gwint.
Chcesz zdjęcie? Na Instagrama?
No pewnie, tylko żebym wyszedł chudo.
To stój tu.
Syta Pita. Polecaliście, że jako jedyne zobaczymy. Czosnkowy oczywiście.
Co pani Magda wybrała?
Nachos, bez nachosów.
<clears throat> A ja wziąłem sobie piromana. Tylko mam nadzieję, że nie będzie piekło w pociągu. Jak już to w domu. No, prezentują się
Syto.
syto właśnie. Jak ręka, to mniejszy rozmiar.
Sucho. Ale gorące.
No. Najbardziej mi rozwaliło, bo zawołali mnie Piotruś, Piroman i nachos bez nachosów. <laughs> Smacznego. Jak twój kebab?
Dobry.
Masz mikrofon w złą stronę, mam nadzieję, że coś słychać.
Dobry.
No tak jest siarczyście to wszystko, kurczę, tak na maksa wypchane. I kurka felek nie oszukali, jest ostre. <laughs> Będzie piekło.
Mm. Kocham ser. Kocham ser.
Dobra, porcja jest naprawdę mega duża, więc postanowiliśmy nie wyrzucać, a wziąć sobie na chatę. Tylko jak to ładnie zrobić, żeby było to od tej strony zamknięte. Wystarczy tak i tak, i tak, żeby się tam nic nie ulało. Dobra, ja jestem naprawdę pod wrażeniem ostrości. Rzadko się zdarza, żeby mnie coś zapiekło. Zazwyczaj jak jest coś ostrego, to leciutko tam zamuska. A tak to naprawdę. Jak ktoś lubi ostre, to ja polecam.
Od jeden do dziesięciu?
Słucham?
Od jeden do dziesięciu?
Osiem i pół. Jeden z lepszych kebabów, jakie jadłem w życiu. Ale tą dyszkę zostawiam jeszcze na jakieś inne okazje. Kiedyś blisko dyszki był ten nasz, obok naszego domu. Ale jakoś tak im więcej się go je, tym tak słabiej smakuje. A ty?
Przecież, przecież my rzadko go jemy, co ty mówisz?
No ale w ciągu roku parę razy jedliśmy i...
Ja oceniam na siedem.
To czekaj, pokażę ciebie.
Kurczak był przyprawiony tak trochę dziwnie, tak cynamonowo dla mnie. Dziwnie był przyprawiony ten kurczak, a tak to spoko.
Nie wiem, ja tego cynamonu nie czułem.
No, to dzięki widzowie. Na razie.
Może tobie się kichło coś.
Dobra, chodź, windą pojedziemy.
Ech, ja chciałem schodami jakby co. No i drodzy widzowie, jesteśmy już we Wrocławiu.
Może wsiadaj za stery.
A nie, to Bydgoszcz.
Wsiadaj, jedziemy. Ja ci będę gwizdać.
No i spoko. czterdzieści na godzinę byśmy dojechali.
Ale by było.
czterdzieści osiem, zero czterdzieści siedem. Kurka felek.
Prosto z fabryki?
No.
Mm.
Im nowszy, tym się częściej psuje. Więc nie wiem, czy byśmy dojechali.
Nieskalany infektem jeszcze. Infektem. I, y, tym.
Defektem.
Defektem.
Infektem.
Infektować. Piękny jest taki. Aż się miło na sercu zrobiło.
No.
Na wygnaniu zobaczyć kawałek swojego życia.
No. Trzeba storkę zrobić. Na zdrowie. A i nie ta strona. <laughs> Hi, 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 hi. I jesteśmy we Wrocławiu. Oszukaliśmy system i przyjechaliśmy przed czasem.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can
Wszędzie dobrze, ale na Dolnym Śląsku najlepiej. Czy nie?
Tak.
No pewnie, że tak.
Piękne są te pociągi.
Już się Edyta pod, podstawia.
Jaka Edyta?
There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the
Już zapomniałem, jaki mamy.
cztery, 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 sześć.
Co?
Jo, cztery, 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 sześć.
Cztery, cztery, opaj nawet w kierunku jazdy. To jest, to jest nieprawdopodobne.
Ale sprytnie to zrobiłeś.
Elf to to nie jest, ale no.
Ale to jest zajebiście.
No.
Aha, to się kameruje.
No.
'Cause I can see in your eyes, your head is full Of dreams, tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without
A tam chmury, deszcz.
There's many ways to be happy.
A tu wkurzona baba.
You can do whatever you
Nawałnica. <laughs> Ale tu wysoko.
No i tak widzowie, dobiegła nasza wycieczka końca. Jesteśmy szczęśliwi, zmęczeni. Jedziemy do domu zrobić pranie,
I do pracy na trzecią.
sprzątanie.
Więc nie odpoczniemy. A jak oceniasz żarcie?
Spoko, no ale jakoś tak mało chyba jedliśmy, co?
W Gliwicach lepiej, co?
Mhm.
No.
Wydaje mi się, że mało zjedliśmy.
No bo też wyboru dużego nie było.
No, to prawda. Trochę żałuję, bo tam żurek jeszcze był w tej restauracji.
Więc...
W tej lokomotywie. Mogliśmy.
No ale tam to się człowiek czuł naprawdę.
Dziwnie, nie fajne tam było.
Jak ja bym był sam i bym nic nie nagrywał, to ja bym się tam serio bał wejść. Żeby do restauracji przez recepcję wchodzić. I wiem, że taki zwykły Kowalski, jak zobaczy, to tak nie wejdzie. Mimo że jedzenie takie, no nawet git. Dobra, kończymy, bo mi tu wszystko zaraz spadnie.
Fajnie.
Przemek stoi. Stoi. Dobra. No to na razie zostawcie łapkę, komentarz, suba i widzimy się w następnym na przesiadce. No, to elo belo. Siemaneczko, cześć.